Jak wpiąć formularz w stronę na WordPress? Otwórz przeglądarkę internetową i zaloguj się do swojego konta w systemie Five ways. Po zalogowaniu widget formularza obsługi spraw można utworzyć w dwóch miejscach. W zakładce Home, klikając w kafel Obsługa spraw oraz w zakładce Ustawienia, podzakładka Widgety, gdzie należy nacisnąć przycisk Dodaj, aby rozpocząć proces dodawania nowego widgetu formularza. W oknie Dodaj widget wprowadź adres swojej witryny internetowej oraz wybierz typ widgetu Formularz obsługi spraw. W nowym oknie można spersonalizować wygląd formularza, jego kolorystykę, wielkość czcionki i nie tylko, aby dopasować go do stylu swojej witryny. Po dostosowaniu widgetu formularza obsługi spraw, system Five ways udostępni Ci link, którego będziesz potrzebował do umieszczenia widgetu na stronie w WordPress. Po uzyskaniu linku widgetu zaloguj się do panelu administracyjnego WordPress. W lewym menu kliknij w zakładkę Wtyczki, a następnie przycisk Dodaj wtyczkę. W polu wyszukiwania wpisz Five ways, ustawienia widgetu czatu, obsługi spraw, generatora ankiet i naciśnij Enter. Znajdź wtyczkę w wynikach wyszukiwania i zainstaluj ją. Po jej zainstalowaniu na liście wtyczek kliknij Włącz pod nazwą Five ways. Po aktywacji wtyczki w lewym menu pojawi się nowa zakładka o nazwie Five ways. Kliknij na nią. W nowo otwartym widoku wybierz podstronę, na której chcesz umieścić widget formularza obsługi spraw. Wprowadź skopiowany wcześniej link widgetu w odpowiednie pole wartości widget I D. Zapisz wszystkie dokonane zmiany i ciesz się swoim nowym formularzem. Po więcej takich tutoriali zerknij na naszą stronę pomocy.